Obowiązkiem rowerzysty jest korzystanie z drogi dla rowerów, drogi dla pieszych i rowerów lub pasa ruchu dla rowerów. Jeżeli brakuje którejś z nich, rowerzysta ma obowiązek poruszać się po jezdni lub poboczu. Uwaga! Chodnik jest częścią drogi przeznaczoną dla pieszych. Rowerzysta może skorzystać z chodnika w ściśle określonych sytuacjach, kiedy opiekuje się jadącym na rowerze dzieckiem do 10 lat, kiedy wzdłuż drogi, na której dozwolona prędkość jest większa niż 50 km na godzinę, nie ma wyznaczonej drogi dla rowerów lub pasa ruchu dla rowerów, a szerokość chodnika wynosi co najmniej 2 metry i gdy warunki pogodowe zagrażają bezpieczeństwu rowerzysty, jest śnieg, silny wiatr, ulewa, gołoledź lub gęsta mgła. Kierujący rowerem, korzystając z drogi dla pieszych, jest obowiązany jechać z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego, zachować szczególną ostrożność, ustępować pierwszeństwa pieszemu oraz nie utrudniać jego ruchu. Kilka uwag do rowerzystów. Zanim wyruszysz w drogę, sprawdź stan techniczny swojego roweru. Nie należy bezgranicznie wierzyć w posiadanie pierwszeństwa przejazdu. Lepiej zachować rozwagę przy przejeżdżaniu przez przejazd dla rowerzystów, niż narazić się na obrażenia ciała w kontakcie z pojazdem. Noś elementy odblaskowe, zwiększają widoczność na drodze i mają bardzo duży wpływ na bezpieczeństwo. Rowerzysta jest zobowiązany zejść z roweru i przeprowadzić go po przejściu dla pieszych, jeśli chce je przekroczyć. Warto też pamiętać, że dziecko do 10 roku życia może poruszać się na rowerze wyłącznie pod opieką osoby dorosłej.